Albo zaczynają mieć chorobliwie dużo problemów. Jak nie ze skarbówką, to z czymś innym. Jak nie z czymś innym, to jeszcze z czymś innym, prawda? Także nie ma czasu się cieszyć tym, co ma, bo ciągle musi bronić się i załatwiać inne sprawy, nie? To są też mechanizmy, niestety, autosabotowania swoich działań. On się czuje winny i niegodny tego, co ma, więc to sabotuje po prostu i tyle. Dlatego na samym początku, jak komuna upadła, wielu się złapało za biznes, wielu bardzo szybko doszło do dużych fortun i jeszcze szybciej je stracili. Nie byli gotowi do tego. Podświadomość po prostu, jak coś jest niezgodnego z nią, traktuje to jak problem. A jeżeli to jest problem, to to sabotuje po prostu i tyle. Oczywiście mechanizmy auto, autodestrukcji, yy, czyli takiego już totalnego zniszczenia, są znacznie poważniejsze. Do nich należą też inne rzeczy. Tutaj ktoś wspomniał o bardzo ważnej rzeczy. To o tej też warto wspomnieć, ponieważ dla niektórych jest kłopotliwa niestety. Mianowicie ważne jest to, co życzymy innym i ważne jest to, co życzą nam. Zwłaszcza jeżeli jesteśmy na etapie, że czujemy się zależni od zdania innych ludzi. Jeżeli jesteśmy na tym etapie, w jakiś sposób zawsze jesteśmy podatni. Chyba że wychodzimy już ponad etap, gdzie powiedzmy sobie, ponad ten etap, czyli na taki etap, gdzie powiedzmy sobie, no już naprawdę nie zależy nam na zdaniu innych ludzi. No to wtedy, wtedy ten etap już jest mało ważny. Ale te rzeczy są już mniej ważne. Natomiast rzeczywiście życzenia są tu bardzo ważne, ponieważ wielu ludzi ma ogromną moc działania, a nie wiedzą o tym tak naprawdę. Na przykład często możecie się spotkać z takimi mechanizmami jak uderzenie energetyczne. Uderzenie energetyczne na przykład e, dzieje się wtedy, kiedy ktoś na przykład coś do was mówi i nagle odczujecie te słowa z tak ogromną siłą, że powiedzmy sobie nagle opadacie z sił, bardzo bolało, nic wam się nie chce. Czujecie się, jakby ktoś wam naprawdę fizycznie walnął. A ktoś tylko słowo wypowiedział, zdanie. Mieliście okazję doświadczyć czegoś takiego?
Tak.
Właśnie, on powiedział zdanie, ale pod zdaniem był przekaz energetyczny i on spowodował ten stan. Ludzie do was mówią różne inne słowa, zdania, czasem gorsze i jakoś nie rusza. A w tym wypadku jak walnęło, to raz a porządnie. Właśnie dlatego, że wraz ze zdaniem poszło uderzenie energetyczne. Czyli po prostu, mówiąc inaczej, bombka energetyczna. Nie?
Ale to w sensie takim na to, że ktoś w nas uderzy, że to sprzężenie, sprzężenie jakieś nastąpiło?
No. Tak. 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 Tak, tak.
Ciągnie.
A ja mogę przyjąć tę energię?
Jak jesteś, powiedzmy sobie tak, no jak jesteś, czujesz się bezpieczna, pewna siebie i niewinna, to takie uderzenia nie będziesz odczuwała, bo to się będzie jakoś odbijało od ciebie albo przechodziło obok.
Rąbnął ci, uderzył.
Natomiast jeżeli jest, jest, jest coś kompatybilnego, to dojdzie. I wtedy się czuje właśnie człowiek tak, jak się czuje.
To się tak nazywa ten czuły punkt, tak? Który można kogoś uderzyć.
Tak, tak. Człowiek się wtedy taki wyprany z energii czuje, nagle słabnie i mu się nie chce. I taki zdołowany się może czuć. Właśnie to jest skutek pouderzeniowy, bym powiedział. To jest skutek właśnie pouderzeniowy. Jednym z takich dobrych skutków pouderzeniowych może być umiejętność rzucania tak zwanych klątw. Klątwa to nic innego jak po prostu przekaz energetyczny uderzający w konkretną osobę. Także jeżeli powiedzmy sobie ktoś ma zdolność rozwiniętą walenia winnych, a na przykład my się czujemy, załóżmy, winni i jesteśmy na celowniku tej osoby, no to niestety trochę to odczujemy, czy nam się to podoba, czy nie. To są już takie mechanizmy bardziej wredne. Oczywiście na klątwy są podatni tylko ci, którzy po pierwsze wierzą w klątwy, po drugie, którzy są podatni po prostu na uderzenia energetyczne. Tylko tacy ludzie będą mogli odczuć działania takich rzeczy. Oczywiście też może być tak, że inni ludzie po prostu mogą nam źle życzyć. Mogą nam źle życzyć. Oczywiście, tak jak mówiłem, jeżeli czujemy się winni, niegodni i tak dalej, będzie to do nas docierało. Jeżeli czujemy się w porządku, to możemy mieć świadomość tego, że to się dzieje, ale w żaden sposób nie będzie to na nas działało, albo w ogóle tego nie będziemy po prostu dostrzegać, bo najzwyczajniej w świecie nas to nie będzie interesowało, nie będzie do nas docierało. A jak wiecie, ludzie potrafią być zawistni, prawda? I to czasem nie ci dalsi, ci najbliżsi też. Ci najbliżsi też. Czasem można usłyszeć, prawda? Dużo ludzi ma, ma takie działanie jak pies ogrodnika. Jak ja nie mam i ten drugi nie chce się podzielić, to niech go szlag trafi na prostej, nie?
To ty też nie masz.
Prawda? Proszę? Ognisty, tak? Żeby był większy efekt. <laughs> Niestety, kochani, są to też destrukcyjne, już, to już nie jest autodestrukcja, ale po prostu podatność na destrukcyjne działania innych ludzi. Dużo ludzi jest takich, którzy powiedzmy sobie działają zazdrośnie, zawistnie i powiedzmy sobie robią wszystko, żeby drugiemu utrudnić życie. Taki typowy pies ogrodnika. Jeżeli jesteśmy na to podatni, będą mogli nam to życie utrudnić. Jeżeli nie, nie dojdą do nas po prostu. Tak to działa.
Oczywiście są to czasami tak silne przekazy, że naprawdę mogą zniszczyć zdrowie, mogą zniszczyć dużą część życia. I jeżeli nie zauważymy, co się dzieje, no zniszczenie pójdzie dalej w tym kierunku, dalej, dalej, jeszcze dalej. Niektórzy wręcz szkolą się w tym. Nie wiem, czy wiecie, we Wrocławiu istnieje firma, pierwsza chyba w Polsce <laughs> zarejestrowana, która po prostu na życzenie klientów rzuca klątwy na innych. Podobno furę ma klientów i są to najczęściej biznesmeni właśnie.
Na konkurencję klątwy.
Nie wiem. <laughs> Tego nie wiem. No, rzucanie klątw, niszczenie za pomocą jakichś tam rodzajów magii, prawda? No i podobno firma coraz lepiej prosperuje.
A oficjalnie to co oni oferują?
Nie wiem.
Jakieś wróżenie może, nie?
<laughs> Nie interesują mnie.
Poradnictwo jakieś biznesowe czy co?
Doradztwo.
Doradztwo Wsparcie duchowe.
Doradztwo biznesowe.
Tak.
No właśnie.
Wsparcie biznesowe chyba, nie wiem. Wsparcie życiowe.
A na płaszczyźnie duchowej jakieś.
O. Tak. Także, także tutaj po prostu też, jak rozwiniecie w sobie poczucie bezpieczeństwa, pewności siebie, niewinności i najważniejszy czynnik, kochani, samoocenę podnieść. Ja wam będę truł na ten temat do upadłego. Centralnym punktem wszystkiego jest samoocena. Wokół niej wszystko się kręci. Jak sama nazwa wskazuje, samoocena. Czyli jak się samo oceniasz, tak zgodnie z tym kreujesz. Bez względu na to, czy to jest pozytywne, czy negatywne. To jest nieistotne. Jak się oceniasz, tak masz. Każdy człowiek ma górną półę, pulę i dolną pulę samooceny, a to, co jest w środku, właśnie materializuje. Oczywiście samoocena jest rzeczą ruchomą. Może iść w górę, może iść w dół. Zależy, kto co preferuje, prawda? Oczywiście sądząc po tym, że tu jesteście, raczej interesuje was w górę. Ale tak jak mówię, samoocena jest rzeczą ruchomą, więc możemy nad nią popracować. W ogóle cokolwiek ruszacie, jakikolwiek temat, zawsze dodawajcie tam elementy samooceny. Bo właściwie wszystko od niej zależy tak naprawdę. Są ludzie, którzy nie mają żadnego talentu urzeczywistnionego, nic szczególnego, a potrafią żyć na poziomie, prawda, niesamowitym. On może jest nikim szczególnym, ale się dobrze ceni. I to wystarcza.
Powiedzenie, jak się cenisz, tak masz.
Są ludzie, którzy z kolei mają i wspaniały fach w ręku, i umiejętności, i nie wiadomo co, a na przykład potrafi żyć na przeciętnym poziomie albo i niżej.
I się marnują, nie?
On może i ma talenty, ale ocenia się, że na tym poziomie jego życie będzie przebiegało. I dziękuję po zawodach. Także samoocena jest centralnym punktem.